Brakuje Ci monet na wymarzony skład? Wbijaj na supercoinsy.pl. Coinsy kupisz za pomocą wielu metod płatności, a na Twoje konto trafią bezpiecznie dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem DAVCZO 5% taniej.
Uwaga! Kupując minimum 100 tysięcy coinsów do FUT 20 na supercoinsy.pl macie szansę na wygranie doładowania, które potem możecie wymienić na coinsy do FUT 21. Szczegóły w opisie, polecam.
Siema.
Witajcie w kolejnym filmie dotyczącym FIFA 21 na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam zawodników, których wcześniej w trybie kariery nie było, a w nadchodzącej FIFA ich prawdopodobnie zobaczymy i powinni mieć niezły potencjał. Jeśli film Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, 1500 łapek oznacza kolejny film z FIFA 21, a także jeśli ktoś z Was jest nowy, zostawcie subika, bo zbliżamy się do 165 tysięcy. Na początek chyba największa gwiazda, zawodnik dobrze wszystkim kojarzony, Xavi Simons, czyli gracz oczywiście, który jakiś czas temu przeniósł się do PSG. Tam co prawda jeszcze nie udało mu się zadebiutować, ale w poprzednim meczu był na ławce rezerwowych, co już jest całkiem niezłym wynikiem jak na 16-latka, no 16-17-latka. Tak czy inaczej, wydaje się, że w FIFA już na pewno powinien być, no bo jeśli zawodnik jest na ławce danego zespołu w meczach ligowych, no to jednak wypadałoby, żeby w FIFA się znalazł. Osobiście typuję, że będzie miał jeden z większych potencjałów dla takich młodych zawodników, no bo podobno naprawdę zapowiada się na wielką gwiazdę. No i pytanie tylko, czy to się sprawdzi, jak to będzie, czy na przykład skończy się jak z Halilowiciem, czy też może jak z Odegaardem. To już kwestia czasu, poczekania i zobaczenia. Tak czy inaczej Simons wydaje się jednym z ciekawszych takich talentów, jakie powinny zostać dodane do nadchodzącej FIFA. No i możemy przejść dalej. Tutaj czeka na nas Gelson Fernandes, młodziutki zawodnik ze Sportingu, 17-latek, który już co prawda w poprzednim sezonie jeszcze nie miał jakiegoś dużego wkładu w Sporting, ale zapowiada się, że w tym sezonie już będzie bardzo często grał po prostu w podstawowym składzie. Także mimo 17 lat on już zdążył zaliczyć występy w starszych jakby rocznikach młodzieżowej kadry Portugalii, tak więc naprawdę ten zawodnik też wykazuje się świetnym potencjałem, 6 milionów aktualnie ma wartości rynkowej, no i to tylko pokazuje, że zapowiada się na naprawdę świetną gwiazdę, a dobrze wiemy, jak zawodnicy, czy to z Benfiki, czy ze Sportingu, czy z Porto, często po prostu po wyjeździe jakby za granicę do top 5 lig okazują się fantastycznymi graczami i w jego wypadku może być podobnie, tym bardziej, że ma tylko 17 lat i zapowiada się na świetnego gracza. Teden Mengi. Jest to zawodnik też młody, 18-latek z Manchester United. Znalazłem mnóstwo komentarzy mówiących o tym, że po prostu w kolejnej FIFA się znajdzie. Może nie będzie miał jakiegoś potencjału na poziomie 90, aczkolwiek będzie na pewno solidnym zawodnikiem do rozwijania. Jest do tego takim zawodnikiem bardzo pasującym na ten środek obrony, masywny, a mimo wszystko szybki, zwinny, tak więc na pewno kiedy jeszcze się go wytrenuje, będzie świetnym graczem, no i w nadchodzącej FIFA na pewno się raczej znajdzie.
Przed nami dwójka zawodników z Ajaxu. Tutaj przedstawiam Wam Briana Brobeja jako pierwszego. Jest to napastnik, 18-latek, 3 miliony wartości rynkowej. No i zapowiada się także na świetnego gracza w przyszłości. Dobrze wiemy, jaką szkółkę ma Ajax i w zasadzie, że każdy młodziutki zawodnik z Ajaxu ma zazwyczaj świetny potencjał i po prostu wychodzi w FIFA na gwiazdę. Podobnie będzie przy tym napastniku, tego jestem niemalże pewny. On już w tym momencie ma 3 miliony wartości rynkowej i na pewno ta wartość będzie wzrastać, szczególnie, że młody Holender, jestem pewny, że otrzyma szansę także w tym sezonie w pierwszym składzie Ajaxu właśnie w Eredivisie. I podobnie jest w wypadku Naciego Ünüvara. Jest to też młody Holender, co prawda nazwisko na to jakoś nie wskazuje, ale jednak, bo po prostu ma jakby korzenie tureckie również. 17-latek, głównie lewoskrzydłowy, ale także w środku pola może zagrać. W jego wypadku mamy tutaj także 17 lat, ledwo co skończony rocznik 2003, a zawodnik już gra na poziomie drugiej ligi holenderskiej, do tego ma dużą szansę zadebiutować w Ajaxie, tak więc to jest też tylko raczej kwestia czasu. Także ma już dużo, dużo występów w młodzieżowej kadrze, gra aktualnie w U18 z jedenastką na plecach, tak więc zapowiada się na świetnego zawodnika i wydaje mi się, że także otrzyma ciekawy potencjał ponad 80, tego jestem niemalże pewny. Kolejnym zawodnikiem, który będzie jednym z najlepszych młodziutkich zawodników z najwyższym potencjałem, jest Ryan Cherki. Zawodnik z Olympiku Lyon już w poprzednim sezonie zaliczył sporo występów. W sumie nie mam pojęcia, czemu już w poprzedniej FIFA go nie było, no ale w tej jest obowiązkowo po prostu dodawany, no nie ma innej opcji, że on się nie pojawi. W Olympiku Lyon jest ważnym zawodnikiem, może nie jeszcze jakimś kluczowym zawodnikiem pierwszego składu, aczkolwiek coraz więcej występów zalicza, a do tego trzeba pamiętać, jak on jest jeszcze młody, bo ma zaledwie 17 lat, jest to także rocznik 2003 i co ciekawe, już ma 18 milionów wartości rynkowej, tak więc jest to niesamowicie duża kwota i tak jak mówię, no tutaj kwestia czasu tylko, aż on no będzie jednym z lepszych zawodników w lidze francuskiej, a kto wie, może i na świecie. Aktualnie już w tym sezonie w każdym z meczów wszedł na boisko z ławki, nawet udało mu się zaliczyć asystę, tak więc no kwestia czasu, aż Ryan tutaj będzie coraz to lepszym zawodnikiem. Kolejnym graczem, jednym z ostatnich na dzisiaj, jest Bellingham i tego gracza także nie muszę chyba nikomu przedstawiać. Było niesamowicie głośno o tym, jak odszedł z Birmingham do Borussii Dortmund, a jego numer w Birmingham został zastrzeżony. Aktualnie Anglik ma wartość opiewającą na 27 milionów, nawet udało mu się już zadebiutować w barwach Borussii Dortmund i mimo 17 lat będzie na pewno używany w tym sezonie. Nie będzie tak, że będzie grał sobie tam w rezerwach Borussii w czwartej lidze bodajże, Tylko będzie na pewno dostawał szansę w pierwszym składzie. No i co? Pozostaje nam tylko czekać i oczekiwać na rozwój tego zawodnika, jak to będzie się wszystko przedstawiać, a do tego w FIFA na pewno też będzie miał jeden z większych potencjałów ogólnie z wszystkich zawodników. Dalej mamy Alaixa Moribe, pierwszy na dzisiaj zawodnik z Ligi Hiszpańskiej, zawodnik Barcelony. No i on, można powiedzieć, powolutku gdzieś tam puka do kadry pierwszej Barcelony. W FIFA na pewno się pojawi, bo też mamy zawsze po prostu w składach Realu Madryt czy to Barcelony młodziutkich zawodników, którzy co prawda szans jakoś specjalnie nie dostają, ale są po prostu jakby w pierwszej kadrze i on właśnie takim zawodnikiem jest, tak więc w FIFA go na pewno zobaczymy. Potencjał też powinien być całkiem wysoki, na pewno ponad 80, może nie będzie jeszcze jakąś taką bestią, ale kto wie, jak to będzie wyglądać, jak EA sobie to zaplanuje. I na sam koniec mamy Hachima Mastura. Co prawda to nie jest jakiś wielki talent, a znalazł się tutaj w zasadzie tylko dlatego, że na pewno starsi zawodnicy, starsze osoby, które kiedyś grały w FIFA, będą kojarzyć tego zawodnika jeszcze za czasów Milanu, kiedy zapowiadał się na niesamowicie dużą gwiazdę, a potem totalnie znikł. No a teraz w FIFA powinniśmy go zobaczyć, bo będzie występował w Trapani, czyli w Reginie, przepraszam, tak, w Reginie, czyli w klubie z drugiej ligi włoskiej. No i tam pewnie potencjału nie będzie miał jakiegoś wysokiego, bo no, realia pokazały, że to nie będzie jednak chyba jeden z najlepszych zawodników na świecie, tylko jak już to typowy ligowiec ligi włoskiej. Ale no w ramach ciekawostki po prostu chciałem Wam pokazać, że tego zawodnika także w nadchodzącej FIFA powinniśmy ujrzeć. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że kilku z tych zawodników Was zaciekawiło. Według mnie taka topka całkowicie ciekawych to jest Bellingham, Simons, a także Cherki. Nie mogę się doczekać, aż ich zobaczę w FIFA. No i co, my słyszymy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.